Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku H R Espresso. Dzisiaj bierzemy na tapet pierwszą wiadomość od rekrutera, tak więc jeżeli rekrutujesz, to jest to zdecydowanie odcinek. Ja nazywam się Jarek Jarzębowski i w H R Espresso co tydzień solo lub z gośćmi mówię o H R-ze w sposób prosty i konkretny. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Ten odcinek jest zainspirowany Waszą reakcją, reakcją na mój post na temat pierwszej wiadomości od rekrutera i tego, co w niej powinno się znajdować. Post w ciągu tygodnia zebrał ponad sto komentarzy i ponad dwieście sześćdziesiąt reakcji, co pokazuje jednoznacznie, że jest to ważny temat. Zapytałem w tym poście, jakie informacje powinny znaleźć się w pierwszej wiadomości od rekrutera, abyśmy w ogóle rozważyli rozmowę z nim. I jeżeli rekrutujesz, zwłaszcza do trudnej branży, na przykład w I T, to wiesz doskonale, że response rate, czyli od to, jak odpowiadają kandydaci, no, bardzo mocno może się różnić w zależności od tego, co napiszemy w wiadomości. Jestem przekonany, że masz swoje doświadczenia, że masz swoje przekonania, ale w tym odcinku może zdradzę Ci coś jeszcze, co warto albo czego nie warto robić. Na sam początek kluczowy wniosek. Przede wszystkim nie ma jednego klucza. Nie ma jednego idealnego klucza wiadomości, który dotarłby do wszystkich osób. I to widać jednoznacznie, jeżeli przeczytamy wszystkie komentarze. Są osoby, które chciałyby otrzymać informację od razu na temat wysokości wynagrodzenia. Są inne osoby, które chciałyby pewnego lepszego poznania się i small talku, zanim w ogóle zaczniemy mówić o wynagrodzeniu. Jest jednak szereg różnych rzeczy, które warto zadbać, o których warto pomyśleć, jeżeli chcemy, aby nasza wiadomość jako rekrutera została dobrze odebrana, została przyjęta, odczytana, no i miejmy nadzieję, została również na nią przesłana odpowiedź. Tematy, które najczęściej pojawiały się, to zdecydowanie wynagrodzenie. Tutaj nie ukrywam, że znaczna część osób, która odpowiadała w komentarzach, to byli programiści, deweloperzy, tak więc nie zdziw się, to jest normalne dla nich, ponieważ często programista otrzymuje nawet dziesięć różnych wiadomości od rekruterów w ciągu dnia. A skoro tak, to oni nie chcą tracić czasu na mało konkretne wiadomości. Tak więc jeżeli wysyłasz wiadomość, hej, chciałbym porozmawiać, no to prawdopodobnie możesz liczyć się z tym, że nie otrzymasz wiadomości.
Wiadomości, które zawierają wynagrodzenie, mają o wiele większą szansę na to, aby otrzymać odpowiedź. A jeżeli oczywiście wynagrodzenie jest zbyt niskie, to nie otrzymamy tej odpowiedzi, ale to też dobrze, ponieważ nie tracimy czasu ani swojego, ani naszego kandydata. Zwracam tutaj Twoją uwagę na to, że jeden z komentarzy, w którym jako trzy tematy do poruszenia w pierwszej wiadomości pojawiło się płaca, płaca i płaca, taki komentarz otrzymał aż osiemnaście reakcji, co jasno pokazuje, że jest więcej osób, które właśnie tak myślą. Co więcej, część osób zauważała, że jeżeli wynagrodzenie nie pojawi się w pierwszej wiadomości, to one nie chcą tracić czasu, ponieważ uważają, że może się wydarzyć tak, że będą rozmawiały, traciły czas, a ostateczna oferta będzie piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści procent z niższym wynagrodzeniem niż mają aktualnie i na to i tak nigdy by się nie zgodziły. Oczywiście są też osoby, które mówiły o tym, że wynagrodzenie nie jest najważniejsze, że jest wiele innych ważniejszych rzeczy. Natomiast prawda jest taka, że <laughs> wszyscy pracujemy dla wynagrodzenia, tak więc jeżeli to wynagrodzenie możemy wpisać, jeżeli ono się tam pojawi, to prawdopodobnie moim zdaniem to będzie tylko i wyłącznie na plus naszej wiadomości. Co jeszcze może, mogłoby się pojawić w pierwszej wiadomości od rekrutera? Jakie wyzwania czekają na naszego przyszłego kandydata? Czyli innymi słowy, co jest do zrobienia, jak wygląda projekt, jakie są najbliższe wyzwania, co będzie stało przed tym kandydatem, jeżeli dołączyłby do nowej firmy czy projektu. Istotne, bardzo istotne, zwłaszcza z perspektywy deweloperów, jest również, w jakiej technologii mieliby pracować, jaki jest stack danego projektu czy firmy, w której mieliby się odnaleźć. Pamiętaj, że jeżeli przygotowujesz wiadomość dla swojej grupy docelowej, to musisz, po prostu musisz ją spersonalizować, ale spersonalizować, nie chodzi mi tutaj o samo imię, ale spersonalizować w kontekście dostosowania do branży i grupy docelowej, z którą rozmawiasz. Sama personalizacja na zasadzie tego, że wiadomość dociera do osoby i już w samej wiadomości widać, że właśnie do tej osoby ją kierujemy, jest też bardzo cenna, natomiast wiadomo, że będzie zajmowała więcej czasu. To jest odpowiedź na pytanie, dlaczego ja, która też często się pojawiała, czyli wielu kandydatów chciałoby wiedzieć, dlaczego właśnie do nich piszemy. Możemy to zrobić na zasadzie pokazania, że widzę, że pracujesz już x lat w danej branży, w danej firmie, w danej technologii. I samo to już pozwoli nam na pewne odróżnienie się przynajmniej od części osób. A tak jak wspomniałem, jeżeli kandydat dostaje dziesięć różnych wiadomości, to nie ma innej drogi, musimy postarać się o jakieś odróżnienie. Kolejna rzecz, którą przynajmniej dla niektórych osób warto jest zawrzeć w pierwszej wiadomości, to przynajmniej krótka informacja o zespole. I oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że nie zawsze możemy opisać cały zespół, a tym bardziej w pierwszej wiadomości, bo na to nie starczyłoby znaków, ale może warto napisać, jak duży jest zespół, z jakich stanowisk się składa. To dla wielu osób jest bardzo cenna informacja. Kilka osób wskazało również jako pożądane informacje, dlaczego potrzeba nowej osoby, skąd pojawił się ten wakat, czy jest to otwarcie nowej rekrutacji, nowe stanowisko, czy może jakaś wymiana. I zdaję sobie sprawę z tego, że często nie będziemy w stanie o tym opowiedzieć, zwłaszcza w pierwszej wiadomości, ale warto mieć przynajmniej tego świadomość, że wielu kandydatów chciałoby to wiedzieć, więc może jeżeli nie w pierwszej wiadomości, to w pierwszej rozmowie coś na ten temat powiemy. Kolejna bardzo istotna informacja, która często się pojawiała, to wymiar pracy i forma pracy, zwłaszcza czy jest to praca zdalna. Jeśli zdalna, to czy w pełni zdalna, czy jednak oczekujemy jakiejś obecności w biurze, raz na miesiąc, raz na tydzień, dwa razy do roku. No, jednym słowem, warto byłoby o tym opowiedzieć. I tak samo, jeżeli jest to praca w pełni zdalna, to czy jest możliwość pracy z biura? Jeśli z biura, to jakiego i gdzie? To wszystko są bardzo cenne informacje dla wielu osób, które już przyzwyczaiły się do pracy zdalnej lub hybrydowej. Kolejna informacja, którą warto czasami zamieścić, to informacja na temat procesu rekrutacyjnego, czyli jak on będzie wyglądał, z ilu etapów się składa. To jest coś, o czym ja zazwyczaj mówię już podczas pierwszej rozmowy, tak aby kandydat wiedział, co na niego czeka, natomiast część osób chciałaby wiedzieć to jeszcze wcześniej. Ostatecznie, jeżeli jest coś jeszcze, co możemy podać kandydatowi, co sprawi, że będziemy w stanie się wyróżnić, czyli na przykład jakiś szczególny benefit, szczególna forma rozwoju, szczególnie ciekawa informacja na temat kultury organizacyjnej, na temat rozwoju i wielu innych rzeczy. Jeżeli jesteśmy w stanie coś takiego zapewnić, coś takiego pokazać, to warto to dołożyć, ponieważ, tak jak wspomniałem, wielu kandydatów, zwłaszcza w tych trudnych rekrutacyjnie branżach, otrzymuje wiele, wiele wiadomości. To, czego nikt nie chce, to turbogeneryczne wiadomości. Na przykład taka: dzień dobry, reprezentuję firmę X, która jest liderem w branży Y i robi Z w bardzo ciekawym projekcie, niesamowicie nastawionym na rozwój. Czy byłby pan zainteresowany rozmową? No, umówmy się, to jest tak generyczna wiadomość, że ona nic nie mówi, a jednocześnie pokazuje, że w żaden sposób nie zapoznaliśmy się z profilem danego kandydata, tak więc zdecydowanie nie warto wysyłać takiej wiadomości. Ciekawą historię przytoczył również Radek Wojtysiak. Opowiedział o tym, że <laughs> dostał zaproszenie do rekrutacji do firmy, z której właśnie odszedł. Proszę cię, jeżeli jesteś rekruterem, jeżeli jesteś rekruterką, nie rób tego. Jeżeli wysyłasz generyczne zaproszenie do rekrutacji postara się przynajmniej zajrzeć i wykluczyć te osoby, które niedawno pracowały, które właśnie odeszły z firmy, dla której rekrutujesz. Chciałbym również tutaj przytoczyć to, co napisała Karolina Latus. Teraz cytuję. To, czego my uczymy, to żeby zastanowić się, co może zmotywować osobę do zaaplikowania i od tego w ogóle wyjść w rozmowie. Na przykład, widzę, że aktualnie jesteś w trakcie certyfikacji A C C A. Wiem, że kurs jest bardzo czasochłonny. Zastanawia mnie, czy dodatkowe dni wolne w pracy byłyby czymś, co by Cię interesowało. W ten sposób możemy wysłać taką samą wiadomość do całej grupy osób, a każda z nich będzie miała poczucie, że jest to personalizowana wiadomość. I ja osobiście taką wiadomość wolałabym dostawać, bo teraz często dostaję propozycję pracy jako, jako rekruter. Koniec cytatu. Mam pewne podejrzenie, że Karolina nie szuka pracy jako rekruter, <laughs> ale pewnie przynajmniej bardziej spersonalizowana wiadomość miałaby większą szansę trafić do niej i sprawić, że Karolina ją przeczyta. W ramach podsumowania powiem tak. Idealnego złotego grala pierwszej wiadomości od rekrutera nie ma. Myślę, że jesteś tego świadoma, ale warto pomyśleć o dobrych praktykach, czyli o możliwej indywidualizacji, przedstawieniu kluczowych informacji, nie zatajaniu ich i podaniu tego, co może być istotne dla Twojego kandydata. Tak więc zastanów się, co interesuje Twojego kandydata, potencjalnego kandydata i właśnie to daj mu już w pierwszej wiadomości, a wtedy jest większa szansa, że on faktycznie odpowie na Twoją wiadomość. Kasia Tang niedawno wrzuciła post, w którym pokazywała, że jeżeli na przykład szukamy senior rekrutera, a wysyłamy informacje do rekruterów, którzy już mają kilkuletnie doświadczenie, to możemy zasugerować mu rozwój jego stanowiska, czyli rozwój jego, na jego ścieżce awansu. I to również będzie świetny sposób na indywidualizację zaproszenia, a jednocześnie zachęcenie do odpowiedzi. Sama wiadomość, którą wysyłamy na LinkedIn, to jedno, ale nasze działania ogólne, nasza aktywność na LinkedIn, nasz profil to drugie. Właśnie dlatego aktualnie pracuję nad, wydaje mi się, dość ciekawym projektem związanym właśnie z LinkedInem. Nie chcę na razie mówić więcej, bo to jest w takim trybie <laughs> półpoufnym, ale jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, odezwij się do mnie na LinkedInie albo napisz na jarek małpa h r espresso kropka p l, a ja przekażę Ci więcej informacji na ten temat. Na dzisiaj to już koniec. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka i zapraszam do słuchania H R Espresso, śledzenia mnie na LinkedInie i zapisania się na mailing na h r espresso kropka p l. Dziękuję Ci i do usłyszenia.